Już jest? Możemy iść?
Rozgrzewamy się i lecimy. I lecimy sobie w dół. Ciach. Dobrze, że nie ma oblodzenia. No, zobaczymy, jak będzie niżej. Oho. Nie za szybko?
Nogi same lecą.
Tu mamy jakiś przystanek. Ludzie czekają. O kur...
Tak można
Ty, ale tu żeby się nie wyglebać, nie? Nie za szybko. Zbiegamy do Wiochy. Tam boczne te przedmieścia Świebodzic. I pobiegniemy w stronę Zamku Cisy. Fajny zbieg, ale później będzie podbieg. Fajna to jest miejscowa, te kurcze okolice Zamku Książ. Oprócz samego zwiedzania zamku to dookoła warto pochodzić, bo jest tu naprawdę ładnie, malowniczo. Szlakiem, czyli w dół. Lecimy w dół, tam jest ten Cisbolko, jakiś pomnik przyrody tam. O kurde, trochę ślisko, ale fajnie. Dawno w górach się nic nie biegało. Ostatni raz na festiwalu biegowym w Bielawie, to było w październiku. Przez zimę kurczę nic. A dzisiaj okazja, zajebiście jest. Lecimy. Dobra, jesteśmy, to jest Cisbolko. Nie, do ulicy lecimy. To tu będziemy sobie jutro szli, uważaj, bo tu jest lód. Lecimy do ulicy. Dobra. Tam będzie chwilę ulicą, a później na taką chyba szutrową drogę wbiegamy. Tu przez mostek fajny fragment. Uważaj, żeby się tu nie wykopyrtnąć.
Dobra. Tu chyba w lewo, nie?
Nie, tam nie będę. Nie.
Dobra, dawaj tu w prawo. Bo tam jest ten. Ty, mysza, ale ty zgrabnie wyglądasz, jak tak za tobą biegnę. Możesz częściej biegać przede mną, to będę miał motywację większą do wychodzenia na bieganie. Ale tak, wiesz, nie za szybko. To końcówka Świebodzic, jakieś przemysłowe tereny. Lecimy. Pamiętam tą drogę, jak żeśmy chodzili tędy. Kurde, nie przypuszczałbym wtedy, że będziemy tu biegać. Tutaj jeziorka jakieś. Czy jeziorko, jakiś zbiornik. Pewnie coś do tych zakładów też może jakiś pomocniczy. Ale tu jakaś plaża. Ty, mysza, pa, jak tu fajnie jest. Fajna miejscowa w lecie na pewno. A my biegniemy dalej. I jak tam się czujesz?
No dobrze.
Dobrze. Nóżki nie bolą? Kondycja jest?
No jakaś taka. Uwaga.
Lecimy dalej. Tu trochę ślisko. Ładnie, tu fajnie. Lecimy sobie dalej przez las. Tu już jest niedaleko zamku Cisy. Jak pamiętam, to tutaj się wychodziło na taką drogę. Szło się w dół do takiej polanki i na zamek, nie?
Tak, ale nie wiem, co do zamku będziemy dobiegać, to będziemy zawracać.
Nie, czasu nie ma, nie?
Czasu nie mamy za wiele.
No ale cały czas jest pod górę. No ale jak jest pod górę,
Tak, to w górach.
to później będzie w dół. To dobrze. Tam chyba jakaś wiatka była, czy coś? Przy tej drodze, czy... A może nie.
Dalej taka polana, gdzie ognisko można zobaczyć.
No nie wiem, czy do tej polany będziemy biegnąć, bo to już chyba tu już właśnie zaraz będzie to miejsce. No, bo my już jesteśmy tutaj przy tej drodze, która do zamku na dół skręca. Kurde, się rozpędziłaś, uważaj, bo tu ślisko.
No nie wiem, no ale to chyba coś nic nie biega.
Ty, tu sam lód. Po śniegu. Żeby się nie wykopyrtnąć na takim lodzie. Ale się światło odbija od tego lodu. No właśnie nie pamiętam, czy to się tutaj odbijało, czy tam jeszcze dalej w dół. Chyba w dół, bo tam taka polanka była, tam gdzie ten festyn taki był rycerski. A tutaj nie ma miejsca na to. Książański Park Krajobrazowy. O, to tu jest. Tu jesteśmy pod zamkiem. Tu jest ta polana. O kurde, ale ty masz tempo z góry. A, to już zamek widać stąd, nawet prześwituje.
Nie wiem, tam biegniemy na ten zamek. Bo oczywiście nie wolno.
Co, selfiaka przy bramie i z powrotem? Czy nie? Czy wracamy? Dolina Czyżynki. No i co teraz? Przejdziemy przez to?
Nie wiem.
Nie, no to ty idziesz na najwyżej, no tu, w lewo. Szybko byś przebiegła. Mokro? Dobra, to ja też. Zmoczyłaś czy nie?
Proszę?
Zmoczyłaś buta?
Nie.
5. kilometr wskoczył właśnie. No to co? No to do bram zamku i z powrotem. Pa, jak ty dzisiaj, kurczę, biegów górskich zaznałaś. Już wiesz, jak ja się męczę na tych półmaratonach.
Dobra. Skończysz to gadanie?
Dobra, jesteśmy pod zamkiem. Zamek Cisy.
Dobra.
Dobrze. Niecałe 40. Nie, nie idę, bo przecież nie wyszłam.
No to co? To jakiegoś selfiaka i z powrotem chwilę odpoczynku.
Fajnie piętra. Fajnie piętra.
Dobra. Brama do zamku zaliczona, lecimy z powrotem. Chyba 5:30 tutaj wyszło w jedną stronę Zamku Książ. Ile? 500? No to tam i z powrotem będzie dyszka. Tu się tylko nie wykopyrtnąć i będzie zajebiście. Lecimy z powrotem. Na żarcie. Uważaj. Takie zbiegi to wiesz, to potrójna uwaga. Dobra, i teraz trzeba wodę pokonać. Dawaj jeden krok i... Dobra.
Wiele czynników, które utrudnia życie.
Lecimy. Znajoma droga pod górkę. Ale jak pamiętam, to jak już tutaj na szczyt w lasku się dostaniemy, to później już jest chyba z górki. Zaraz zachód słońca będzie.
No, jeszcze troszkę.
No, w sumie jest, wiesz, 16:24.
Jeszcze z godzinę do zachodu to raczej.
No, ale...
O zachodzie będziesz brał prysznic.
<laughs> Wiesz, żeby tutaj jeszcze zaraz coś do knajpeczki na żarcie.
A ty się chwalisz?
Wykąpać się. A co?
A co? Kto zabrał?
Ty, tu się ktoś buduje. Jak ostatnio żeśmy tutaj byli, to tutaj chyba kompletnie nic nie było. Z 6 kilometrów za nami. No jeszcze nie ma jeszcze?
Jeszcze nie. Jeszcze nie. Jeszcze 100 metrów ci brakuje.
No około 10 zrobimy. Nie ma co się przemęczać. Miało być z górki, znowu jest pod górkę.
Zabiegniemy.
Ale biegniemy i się nie poddajemy. O, tu trochę z góry jest.
Super to jest. Mega fajne tereny, żeby sobie właśnie takie lajtowe, terenowe bieganie potrenować. Polecamy. Co to jest? Książański Park Krajobrazowy chyba. No to ciach, no to z górki teraz. Lecimy. Tu tak jak szlak w lewo. Bo my to już zaraz będziemy przy tym zbiorniku. Fajnie, fajnie, kurczę. Podoba mnie się to.
Podoba się dla mnie. Będziemy sobie podbiegać.
No damy radę, zobaczymy jak tam. Tutaj fajny taki prosty kawałek.
Tylko ślizgo.
Ślisko, no. Ale buty mamy w miarę. To jakoś idzie. No. No ale już godzinkę sobie biegamy chyba.
Jeszcze nie.
Jeszcze nie?
Jeszcze 5 minut będzie to.
Aha. No ale to w jedną, w drugą stronę zaraz będziemy.
Jeszcze nie chyba tego jeziora, nie?
No to dobra, no to zmiana trasy. Z drugiej strony jeziora. Ty, to nie wiadomo, czy to krócej, czy dalej. A, kiedyś żeśmy szli tędy. W zeszłym roku na wycieczce.
W zeszłym roku to byliśmy my.
Czy 2 lata temu. Na pewno schodziliśmy tutaj z prawej strony. A teraz lecimy tu w lewo.
No nie bój się, nie bój się.
O, tu z drugiej strony widać tą plażę. No to chyba nowe jest, nie?
Nie no, wtedy chyba coś tu było.
Stromo. O kurde, trochę stromo, no. To tak może, wiesz, delikatnie. Ale jest przyczepnie. A ty jesteś specjalistka w biegach, to nie robi ci to żadnej różnicy, widzę. Ty, to my tu chyba dobiegniemy do tego drzewa zabytkowego, tak? Dobra, dobiegliśmy do tego miejsca, gdzie wcześniej się... Tu chyba do góry żeśmy biegli, nie? Po tej skarpie. Tak, tam za tym przystankiem, za parkingiem biegliśmy do góry. Teraz sobie biegniemy tędy.
O, tam też coś było.
O, mamy towarzystwo biegowe. Co, jest moc jeszcze?
Troszeczkę.
Troszeczkę jest.
Troszeczkę.
No, teraz największy podbieg będzie. Podbieg albo podejście.
Podejście chyba.
<laughs> Już widać zamek Książ. O tam. Tam musimy się dostać. No jeszcze myślę, jak z 1,5 kilometra tam do góry. Na drugą stronę ulicy i tutaj w dół. Nawrocik, na chodnik. I zaraz przez mostek. I do góry do zamku. O już. Słońce zachodzi już tutaj. To już prawie go nie widać za drzewami.
Wejdziesz do góry na zamek, to będzie jeszcze widać.
Ale po ciemku biegać nie będziemy. Dobra, to gdzie? To tutaj chyba jest, nie?
No co, jutro sobie tu połazimy wzdłuż tego przełomu tej rzeki, nie? O, tam jest tak fajnie widokowo właśnie.
No, a tam coś porobili na tej ścieżce wokół zamku, więc zobaczymy. No tam tak bardzo dziko było nie?
No tam było jakiś remont. Ale to już chyba ładnych parę lat temu.
No. Tu masz ten przyzwój.
Dobra, tu jest Cisbolko. Jest drzewko Cisbolko. 9 kilometr skoczył na zegarku. A o, tędy jutro pójdziemy. A dzisiaj... No co? Ostatni podbieg albo podejście.
Podejście.
Dobra. O, coś tutaj, jakaś siła jest pod górę jeszcze. Ty, no jest siła pod górę. Myślałem, że nie będzie.
No, to jest tak.
Kurczę, no. Skąd ta baba tyle siły ma? Jednak pod górę biegnie i się nie poddaje. Kurde.
Marszo biegnie, więc nie przesadzaj.
Dobra jest, trzeba to przyznać. Jest potencjał na biegacza. Kurde, z góry biegnie, pod górę biegnie. Po płaskim biegnie, po śliskim biegnie. Ty, kiedy ty nie biegniesz?
Jak śpię.
Jak śpisz?
No, żeby nie było. To biega. Żółta kropka. Dajesz, dajesz, maleńki, gonię cię. Dobrze, że masz żółtą kurtkę, to przynajmniej widzę cię w kadrze.
No, pół kilometra jeszcze do mety. Z 9,5 za nami.
No to będzie ponad dyszkę, nie? Bo dobiegniemy sobie do tego, nie?
No będzie dyszka, będzie. Najstromszy fragment, a ona biegnie. No nie. Gdzie my tu żeśmy wyszli?
To może tam Bo tu od razu do hotelu.
No to co, którędy? Bo przecież my żeśmy z góry przybiegli, nie?
No, a to nie będzie gdzieś.
Aha, bo tu już od razu do hotelu. No to dawaj, lecimy przez górę. Trochę więcej się zmęczymy. Huh. Aha, bo tutaj już jest to. Tu jest tył stadniny koni. No to kawałeczek jeszcze jesteśmy. O, uważaj, autobus jedzie, dawaj na prawo. Jeszcze już był brak wolnych miejsc. Już byśmy nie zaparkowali. Tędy? Tędy na pewno? Chyba tędy żeśmy nie biegli.
Ojej, to którą alejką nie polecisz, to i tak widzisz, przecież to jest park, to się tak wszystko łączy.
Dobra, widać na horyzoncie zamek, to trafimy.
Teraz mam dyszkę.
Wskoczyło 10?
Ja tylko muszę do toalety skoczyć.
Ta prędkości nabrała. Albo jej się sikać chce, albo głodna. Dobra. Jest zamek.
Auto stoi?
Auto stoi, stoi chyba. No, są jeszcze miejsca na parkingu.
Co? Kończymy.
Jest zamek.
Kończymy, co?
Kończymy?
Tak, bo tam są schodki, to...
Dobra, kończymy. Wejście do zamku. Tam idziemy na nocne zwiedzanie dzisiaj. Bilety mamy. To co? Idziemy się myć?
Tak.
I na jakieś jedzonko.
No.
Dobra.
Pan z budki się do nas uśmiechał, widziałeś?
Tak? Dobra. A my śpimy tu dzisiaj. Hotel przy Oślej Bramie.